Konfederacja, Wolność i Niepodległość.
Dzień dobry. Znajdujemy się przed Szpitalem Uniwersyteckim w Krakowie, najnowocześniejszy, jeden z największych szpitali w Polsce, który już wkrótce będzie zmuszony ograniczyć, wstrzymać leczenie części pacjentów, co wiąże się z ogromnymi niedoborami finansowymi wynikającymi po prostu z niezapłacenia za wykonane świadczenia. Dług szpitala przekracza pół miliarda złotych. Wynika to, tak jak wspomniałem, z niezapłaconych świadczeń. Będziemy y, świadkami braku dostępu pacjentów do możliwości leczenia. Będziemy świadkami wstrzymywania drogich terapii, drogich procedur ratujących życie, przede wszystkim w onkologii, w hematologii, gdzie są to drogie dziedziny terapeutyczne. Y, Pieniądze, które miały być na leczenie, są przekazywane gdzie indziej. N F Z ma dużo oszczędności, które można przekierowywać na inne cele. Na, mamy rok wyborczy, wiadomo jakie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, pieniądze na obietnicę PiS są, ale brakuje pieniędzy na procedurę ostatniej szansy. Dostęp do technologii lekowych to dla wielu osób żyć albo umrzeć. Niepotrzebna śmierć nie może być tylko statystyką Ministerstwa Zdrowia, bo to są konkretne ludzkie dramaty. To są nasi mężowie, to są nasze żony, dzieci, przyjaciele. Czy brakuje pieniędzy na leczenie? Otóż nie. Nadwyżka dziesięć miliardów złotych została wypłacona na Fundusz Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście. Dlaczego? Oto jest pytanie. Skandaliczne jest przekazywanie funduszy przez Narodowy Fundusz Zdrowia na pozabudżetowe fundacje, na fundacje, które są poza, na fundusze, które są poza kontrolą parlamentu i społeczeństwa. Według wyliczeń doktora Sławomira Dudka zadłużenie w funduszach wydatkujących poza kontrolą parlamentu to już ponad czterysta dwadzieścia dwa miliardy złotych. Szanowni Państwo, to jest wielkie bezprawie i niesprawiedliwość, które musi odejść, zanim zniszczy ten piękny kraj, a Polaków wpędzi w biedę. Panie i panowie, czas przywrócić normalność. Czas na Konfederację. Dziękuję, Piotr Piechota.
Szanowni Państwo, <clears throat> mamy no kolejny efekt tego, że Prawo i Sprawiedliwość woli przekierowywać pieniądze zagrabione Polakom w podatkach na propagandę w swojej telewizji, na kupowanie głosów rozdawnictwem i w efekcie właśnie mamy <clears throat> zamykającą się istotną część działalności Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. W tej sytuacji można tylko powiedzieć, że powiedzenie po trupach do celu przestało być metaforą, a stało się faktem, który opisuje, jak i jakim kosztem Prawo i Sprawiedliwość dąży do tego, żeby za wszelką cenę wygrać wybory mimo wielkich porażek swoich rządów. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Wszystko jasne, dziękuję bardzo. I w związku z tą sytuacją składamy zapytania w trybie interwencji poselskiej, zapytania o szczegóły tej sprawy. Jednym z pytań jest pytanie najważniejsze, to znaczy ilu pacjentów i jakich oddziałów dotyczy planowanie wstrzymanie, planowane wstrzymanie leczenia w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.